Gdzie w tym momencie są prowadzone prace archeologiczne, jeżeli chodzi o bocheński rynek?
Znaczy w tej chwili koncentrujemy się w północno-zachodnim narożniku rynku, w miejscu, gdzie będzie zlokalizowana fontanna. Prowadzimy w tej chwili badania archeologiczne w wykopie pod komorę technologiczną fontanny oraz rozpoczynamy badania w samej niecce fontanny. W wykopie pod komorę technologiczną tutaj znaleźliśmy kilka ciekawych rzeczy. Jedną z takich ciekawszych jest właśnie fragment plecionki z łyka i wikliny. No i to była jakaś ściana, taka lekka konstrukcja, która była postawiona, no, która mogła właśnie stanowić taką konstrukcję takiego kramu, ściana po prostu taka, która zasłaniała przed wiatrem czy jakimiś warunkami atmosferycznymi. Tutaj z tego wykopu też mamy znaleziony fragment wodociągu, który biegnie na ukos przez płytę rynku i ten odcinek wodociągu mieliśmy również namierzony w wykopie przy wykonywaniu fundamentu pod pomnik Kazimierza Wielkiego. Wówczas mieliśmy taki fragment wodociągu jakby biegnący na ukos i tutaj mamy jego kontynuację. Z takich ciekawszych rzeczy to jeszcze mamy znalezione monety właśnie Stanisława Augusta Poniatowskiego.
Panie Marcinie, mówi pan, że prace zakończą się z końcem tego roku, czyli grudzień 2020, tu na rynku i także w okolicach rynku?
Tak. Znaczy tak, to tutaj planujemy zakończyć jakby całość, czyli pracę i na płycie rynku również te prace, które wkrótce się rozpoczną w przyszłym tygodniu przy skrzyżowaniu ulicy Białej i Kingi.
A jak długo tam będą trwały prace przy skrzyżowaniu?
No to też będziemy do końca, znaczy samo skrzyżowanie, no to myślimy, że tak tydzień, półtora, tam jest dosyć duży wykop pod postawienie studni o średnicy 2,5 metra. Następnie idziemy z kanalizacją deszczową już bezpośrednio no, przed frontem kościoła.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.